Cześć. Przyjechałem dzisiaj w miejsce bardzo dziwne, bardzo nieprzyjemne i takie, w którym ja czuję to, że nazwa antropocen na najnowszą epokę geologiczną nie jest nazwą przesadzoną. Przyjechałem w miejsce, w którym produkuje się prawie 3 miliony ton warzyw rocznie. Warzywa te lądują później w naszych supermarketach i jemy je. Nic w tym nie ma dziwnego. Jednak skala tej produkcji wygląda tutaj na miejscu przerażająco. Miejscem tym jest wybrzeże południowej Hiszpanii w Andaluzji. Wybrzeże Costa del Sol, zamienione na przestrzeni około 40 tysięcy hektarów na jedną wielką szklarnię czy też foliarnię. Zobaczcie, jak to wygląda. Wszędzie dookoła mnie są właśnie folie, a pod nimi uprawiane są warzywa. Papryka, pomidory. Jest to miejsce o tyle ciekawe, że dosyć świeże. Ta produkcja rozpoczęła się tutaj w latach 70., a na dobre pod koniec lat 80. I pracuje tutaj w ciągu jednego roku nawet 100 tysięcy osób na tych wszystkich foliarniach, na tych 40 tysiącach hektarów. Przede wszystkim jest to ultra tania siła robocza, czyli nielegalni imigranci albo legalni z Afryki, z Maroko w dużej mierze. Ludzie uciekający przed skrajną biedą, przed wojną, także z innych części Afryki. No tutaj znajdują pracę i jakieś warunki zatrudnienia opisywane przez różnych dziennikarzy jako niewolnictwo. Czego można się spodziewać, patrząc rzeczywiście po tym, jak to wygląda, po skali przedsięwzięcia. Ze środowiskowego punktu widzenia jest to oczywiście katastrofa ekologiczna. Cały półwysep został zamieniony w morze plastiku, bo i tak się określa to miejsce białym morzem plastiku. Ilość pestycydów i nawozów, które tutaj są wtłaczane, też jest na pewno wielka.
Drenaż wód podziemnych, które zasilają to, bo zasilane całe te szklarnie są wodami głębinowymi z odwierconych studni. No, jest prawdopodobnie procesem, który nie jest odwracalny w skali długości życia człowieka. Więc no, pytanie, jak długo jeszcze to pociągnie i co po sobie zostawi. Na pewno masę plastiku. No ale jakoś trzeba wyżywić tyle ludzi, ile mamy na świecie, w Europie. I to jest zawsze dla mnie takie pytanie, czy lepiej poświęcić właśnie kawałek terenu na takie ultraintensywne uprawy jak tutaj, w szklarniach przez cały rok uprawiane warzywa, czy lepiej robić to w sposób rozdrobniony, za to na dużo większej powierzchni. No wydaje mi się, że to drugie jest jednak bardziej zrównoważone i możliwe do utrzymania na dłuższą metę. Ale z drugiej strony wszelkie badania, które znam, wskazują na to, że żeby ochronić przynajmniej dużą część ziemi przed bezpośrednim oddziaływaniem człowieka, należałoby właśnie wydzielić takie rejony jak ten pod superintensywną gospodarkę. Możliwe, że po prostu wymagałoby to poważnego uregulowania. I mówię tutaj też o kwestiach związanych z pracą ludzi, no bo to jest jeden z największych problemów też na pewno tego, co tutaj się dzieje. Pokazuję Wam zdjęcia z satelity, które najlepiej przedstawiają skalę tego całego miejsca. Dla mnie wrażenie, będąc tutaj na miejscu, jest dość przejmujące, chociaż aktualnie nie widać ani pracowników, ani nie śmierdzi jakoś bardzo mocno. No chociaż trochę śmierdzi. Ale nie przyjechałem tutaj tylko po to, żeby zobaczyć produkcji papryki. Przyjechałem tutaj też po to, żeby zobaczyć najważniejsze lęgowisko rzadkiej kaczki, sterniczki, wymierającej w skali światowej. Najważniejsze lęgowisko w Hiszpanii. I znajduje się ono właśnie tutaj, za moimi plecami. Na tym małym jeziorze gnieździ się największa populacja sterniczki w Hiszpanii. Aktualnie są tam też mewy czarnogłowe, płaskonosy.
Łyski. No a dookoła krajobraz jak z Marsa. Tam w oddali widać góry Sierra Nevada, ośnieżone, jak nazwa wskazuje, ponad 3400 metrów nad poziom morza. No a tutaj na wybrzeżu folia.